No, gdybyśmy przed tym tygodniem, przed tym pier- meczem pierwszej rundy Grzegorza Panfila oceniali jego szanse w ewentualnym starciu z Janem Lennardem Struffem, finalistą sprzed roku tutaj ze Szczecina, no to patrząc na, na ostatnie tygodnie w wykonaniu Polaka, mało byłoby w tych naszych opiniach optymizmu. Jednak ten mecz pierwszej rundy był bardzo przyzwoity w wykonaniu Panfila. On sam był zadowolony, mówił, że miał dwie takie chwile załamania, małe kryzysy, ale szybciutko z nich uciekał. No, rywal Maxim Teixeira nie był tak wymagający jak dzisiejszy przeciwnik. Jan Lennard Struff to jest tenisista prezentujący zupełnie inny styl. To nie jest zawodnik, który przerzuca w nieskończoność, który stoi daleko za linią końcową. To jest zawodnik wysoki, prawie dwumetrowy. Zawodnik, który nie nadaje piłce tak dużo rotacji, ale ona rzeczywiście lata po jego uderzeniach. Dobry serwis, zresztą z bardzo podobnym tenisistą spotkał się w pierwszej rundzie z Czechem Markiem Michaliczką. Przetrwał ten trudny pojedynek, to również był wymagający rywal. I powiem tak, Grzegorz Panfil po pierwsze nie ma nic do stracenia, to nie jest, to nie jest żadna tajemnica. Ma po drugiej stronie siatki człowieka, który był w dziesięciu finałach Challengerów. Grzegorz Panfil, jak mówił na konferencji po pierwszej rundzie, za swój bardzo duży sukces w karierze uznaje ćwierćfinał Challengera szczecińskiego, także no jego ambicje jeszcze, myślę, nie sięgają zwycięstwa w takim turnieju, tylko wygrywania kolejnego każdego spotkania. Będzie to trudny mecz na pewno. Nie powiem, że Jan Lennard Struff jest murowanym faworytem, bo oglądałem jego mecz, dużą część jego meczu pierwszej rundy i nie zachwycił mnie w meczu z Michaliczką. Struff od dwóch lat nie był tak nisko w rankingu, teraz w zasadzie walczy o, o powrót do czołowej setki rankingu. No to jest tenisista, który pokonywał już wiele znakomitych postaci. Wystarczy wymienić kilka. Jeremy Chardy, Guillermo Garcia Lopez, Feliciano Lopez. No to, to wszystko się działo na przestrzeni dwóch ostatnich sezonów, ale ten sezon jest wyraźnie gorszy w wykonaniu Niemca. Myślę, że, że Grzegorz Panfil nie jest bez szans. Po cichu liczę na niespodziankę, bo tych niespodzianek przecież mieliśmy w tym tygodniu już bardzo dużo, także dzisiaj o osiemnastej melduję się na korcie centralnym i ściskam kciuki za Polaka. Każdy set wygrany z takim rywalem doda mu wiary i pewności siebie na kolejne tygodnie tego sezonu.